Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adam. Dzisiaj mamy taki odcinek, w którym będę akurat jechał i będę opowiadał, ponieważ no tak, skończyłem studia, udało się, zaliczyłem wszystkie egzaminy i teraz mam różne takie formalności do pozałatwiania, o czym Wam zaraz popowiadam. Ale do początku, bo ostatni film był jakoś przed interną i internę miałem wtedy jeszcze do zdania praktyczną. Bardzo fajny egzamin w ogóle, zresztą na hematologii to było. I no, studenci tak się boją trochę tej hematologii, ja też się jej bałem bardzo, bo to jest taka no, część interny, która jednak jest taka no, skomplikowana bardzo i ciężko sobie wyobrazić niektóre rzeczy, ciężko się tego nauczyć. No ale ostatecznie było całkiem fajnie. Miałem pacjentkę, którą dostałem, to była taka no babcia tak naprawdę już w bardzo podeszłym wieku, z bardzo obciążonym wywiadem chorobowym, mnóstwo, mnóstwo jednostek chorobowych, więc samo jej zbadanie i opisanie tego wszystkiego zajęło mi z godzinę co najmniej. Potem była ta część z egzaminatorką. Miałem panią doktor, która sama dopiero zdała egzamin specjalizacyjny z interny, doktorantkę, także no, było bardzo przyjemnie. Miałem różne pytania z zakresu tego wywiadu, leczenia, terapii i tak dalej. Z takich dodatkowych z EKG miałem migotanie przedsionków, więc też takie klasyczne, oraz badania obrazowego z klatki piersiowej miałem zdjęcie z tą linią Elise Damoiseau, czyli ten film nagrałem już kiedyś o tym, o tej linii właśnie. Jak tam przeskrolujecie po moim kanale daleko do dołu, to będzie rzeczywiście taki film o linii Elise Damoiseau i nagrałem go dawno, dawno temu, ponieważ miałem wtedy zajęcia z pulmonologii w Barlickim i tak się zastanawiałem, kurczę, o co chodzi z tą linią? Ona się pojawia co jakiś czas, ale nikt tego nie wyjaśnił w jakiś przystępny sposób, więc postanowiłem, że sam tego poszukam w internecie i sam nagram o tym film, żeby w końcu można było zrozumieć, o co chodzi. Także no, to mi się trochę poszczęściło z tym. Następnie miałem internę z interną teoretyczną, też u profesora na hematologii. No tak dobrze mi nie poszło za pierwszym razem, więc miałem dopytkę po kilku dniach. Poległem na małopłytkowości immunologicznej. Później no, na dopytce już było lepiej. Miałem jeszcze pytania o też zawsze z kardiologii jedno, żeśmy przelecieli przez wady zastawkowe, przez też migotanie przedsionków, przez kilka różnych rzeczy. No i z gastroenterologii dostałem też pytanie a propos choroby wrzodowej żołądka, powikłań. No i z tej małopłytkowości immunologicznej jeszcze raz miałem odpowiadać, także wtedy już po prostu miałem na blachę całego szczeklika. No i to było, tak to wyglądało.
No i cóż, jak to się udało pozaliczać i pozdawać, to nastał czas, w którym został mi właściwie tylko KET do zdania, czyli końcowy egzamin testowy, który na łódzkim UMEDzie słynie z tego, że jest bardzo trudnym egzaminem, ponieważ no, w przeszłych latach te pytania były naprawdę dziwaczne. Tam zastrzeganych było mnóstwo pytań, mnóstwo pytań było anulowanych, ponieważ nie były dobrze po prostu sformułowane, do czego uczelnia się zresztą przyznała. No i później było tak, że no, wszyscy się bali tego KET-u tak naprawdę, no bo już obserwowaliśmy naszych znajomych, gdzieś tam kolegów z innych miast, którzy już skończyli te egzaminy, już mieli tak naprawdę wakacje, a my jeszcze no, mieliśmy tą wizję tego KET-u 21 czerwca, który no, wydawał się taki dosyć przerażający, no bo jak tego nie zdasz, to tak naprawdę nie jesteś lekarzem i nie możesz skończyć tych studiów. I kolejny termin byłby 7 lipca, a no, na początku lipca już ludzie mają jakieś plany wakacyjne, więc no, wszyscy po prostu się cały czas uczyli od rana do świtu następnego dnia. No nie, no, bez przesady, ale no, całe dnie po prostu się uczyliśmy do tego, żeby to zdać. I rzeczywiście, no, egzamin w tym roku był taki dosyć sprawiedliwy, można by powiedzieć. Te pytania nie były takie jakieś z kosmosu, chociaż tych zastrzeżeń też było 88 w sumie, z czego 2 były dodane. Ja napisałem ten KET na 100 punktów, na 150 możliwych do zdobycia, więc no może nie jakoś najlepiej, ale no też w zasadzie no, liczy się, żeby to zdać tak naprawdę i pójść dalej, także mogłem lepiej napisać go, później patrzyłem sobie w pytania i w odpowiedzi i no rzeczywiście niektóre takie głupoty pozaznaczałem. Nie wiem, z czego to wynikało, no ale tak czy siak do przodu. I później było ciekawe podliczenie tych różnych statystyk. I najwięcej punktów miałem z psychiatrii, z czego nie byłem zaskoczony, bo w sumie to był taki mój ulubiony przedmiot zawsze. A z drugiego to z ginekologii. I to byłem zaskoczony tutaj w sumie, bo z ginekologiem miałem też ciężką przeprawę zimą 2020. Też miałem po prostu tych poprawek z tej ginekologii mnóstwo. Profesor już kręcił głową na mnie. <laughs> Zresztą słusznie, no bo no nie wiem, no nie byłem przygotowany jakoś rewelacyjnie do tego. Także spodziewałem się, że z ginekologii jakoś świetnie mi nie pójdzie, a tu to był mój drugi najwyższy wynik, także nie wiem. <laughs> Chyba te poprawki po prostu sprawiły, że gdzieś to się nauczyłem tego. No i tyle w zasadzie. Dzięki temu można powiedzieć, że studia zakończone. Natomiast po kecie Jest jeszcze dużo takich formalności do ogarnięcia i właśnie je załatwiam. To jest tak, najpierw rozliczenie z uczelnią, różne takie papiery, oceny, obiegówki i tak dalej. To właśnie jadę do dziekanatu. A druga sprawa to z Okręgową Izbą Lekarską. Trzeba się porozliczać i pozałatwiać. I tutaj już jest kwestia tego, że no, muszę mieć różne papiery od lekarza medycyny pracy, muszę mieć już dyplom ukończenia uczelni, który mam nadzieję, że dzisiaj dostanę, a jak nie, to jakoś szybko, bo niedługo mam wyjazd, a chciałbym już podpisać umowę ze szpitalem, już na staż się zgłosić, na staż chciałbym iść na WAM, czyli w Łodzi jest taki szpital imienia Wojskowej Akademii Medycznej i tam chciałbym się stażować, ponieważ mam po prostu najbliżej i już tam pochodziłem trochę na neurologię, jakby trochę znam już ten szpital, także zresztą nie ma to takiego tak naprawdę ogromnego znaczenia, tak mi się wydaje przynajmniej, gdzie ten staż robimy. Ważne, żeby popytać trochę kolegów ze starszych lat, jak to wygląda w praktyce, co im się podobało, co im się nie podobało. Ja akurat na WAM mam sporo znajomych, którzy tam się stażują albo stażowali, także porozmawiałem z nimi. No i myślę, że jest okej. Z tego, co mówią, to nie ma jakichś tam wielkich problemów. No także tak wybrałem i mam nadzieję, że to szybko ogarnę teraz w tym czasie. Pokażę Wam jeszcze, jak się uda, oczywiście później tą moją książeczkę, to moje prawo wykonywania zawodu. No bo to jednak jak się tak zastanowić, to 6 lat studiów, tak naprawdę ciężkiej pracy, żeby ten dokument uzyskać. A ja tak naprawdę liczę jeszcze te 2 lata liceum ostatnie, tą klasę trzecią, znaczy tą klasę drugą i trzecią, bo teraz są 4, ale dla mnie trzecia to była maturalna wtedy. Ja to liczę tak naprawdę do tego i to sumarycznie te 2 lata plus, no bo tyle się przygotowałem do matury tak bardziej na poważnie. I jak to dodam do tych 6 lat studiów, no to wychodzi w sumie 8 lat studiów pracy, żeby to uzyskać taką książeczkę. Także pokażę Wam to też później w filmie. No i tyle. Wiem, że mało nagrywałem ostatnio i... No ale chciałem się w 100% skupić na nauce. Do końca nie wiedziałem, czy to wszystko zdam, czy mi się uda, czy będę miał jakiś obsuwę, czy jakiś wrzesień, czy może nawet już zakładałem takie straszne rzeczy, że nawet będę miał rok w plecy, że będę musiał za rok poprawiać albo KET, albo internę, albo coś takiego. No, było to dosyć przerażające i tak jak nagrywałem te wcześniejsze filmy o tym, który rok był najtrudniejszy i tam mówiłem, że pierwszy lub trzeci, później piąty, później, nie wiem, drugi, czwarty i nagrywałem, który rok był najtrudniejszy, bo mi trochę przerwało, to rzeczywiście teraz, przynajmniej tak subiektywnie dla mnie, ten szósty rok był najtrudniejszy. Ale no nie wiem, może był dla mnie najtrudniejszy ze względu na różne takie rzeczy w życiu prywatnym, co się u mnie podziały, a może po prostu obiektywnie też według części osób był najtrudniejszy, tak jak rozmawiałem. Bo część osób twierdzi, że ten szósty rok był ok.
No ale to już kwestia tego, jak to go przeżył i jak to go, z kim miał egzaminy i tak dalej. No i jak one się potoczyły, bo to też jest trochę loteria czasami. Natomiast dla mnie osobiście był najtrudniejszy. No dobra, to w sumie wszystko z podsumowania. Do zobaczenia następnym razem. Hej!